Ile wynosi suma cyfr w liczbie 2025?
2025, 9.
Super.
Suma cyfr?
No.
2000, jeszcze raz?
2025.
15.
Powiedz mi, co to jest ZUS?
ZUS, Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
Tak jest. I jakie on świadczy usługi?
Na przykład wypłaca emerytury, wypłaca ubezpieczenia, na przykład za wypadek w pracy.
Tak, bardzo dobrze.
Wydaje mi się, zawsze mi się wydawało, że to był zespół na Z, upodatkowania socjalnego może.
Spółka.
Jaka spółka?
Spółka.
Wiesz, że ten skrót się zaczyna na Z, nie na S.
Tak, No to wiem.
No podatki do niego idą.
Czyli to jest rodzaj urzędu skarbowego?
Tak, no tak.
Masz środkową literę, ogarnąłeś. Czym jest S?
Spółdzielcze?
Sponsorem odcinka jest inFakt, czyli idealne miejsce do prowadzenia firmy, które łączy technologię z ludzkim podejściem. Sami sprawdźcie ofertę w linku.